Dobra, już mi przeszło.
Jeszcze raz proszę, jeszcze raz proszę.
<laughs> Ale to u mnie będzie widać.
Proszę, weź to zrób.
<laughs> Dobra, czekaj, wchodzimy. Poczekaj, muszę zasiąść za kółkiem. Okej, zapinaj pasy, wchodzimy w Hyperdrive.
Dobra, pstryk.
Oh my god, trzymaj się!
O, o, lecimy! Kurwa, dlaczego my lecimy w ogóle tyłem?
Nie wiem, cześć.
Dobra, cześć wszystkim.
Cześć. <laughs> Cześć.
Włączyłeś nagrywanie wcześniej już, nie?
Nie, właśnie w tym problem.
To teraz włącz.
<laughs> No włączyłem, spokojnie, już jest.
To dobre.
Cześć!
To cześć. Bo ja włączyłem jak Mardey miał atak ADHD, niestety był taki.
Cześć, to ja, Mardey. Przepraszam bardzo, ja leciałem w kosmosie, okej. Ja jestem...
Kosmosie!
Tak, tak.
Kosmosie do mnie! Czemu mówisz do mnie kosmosie?
Powiedziałem, w kosmosie leciałem.
A w kosmosie, ja zrozumiałem, że do mnie powiedziałeś no kurde, nie umiesz, do mnie ma checkpointa.
<laughs> No też się zdziwiłem. W ogóle jesteśmy na hyper...
Musi być tam checkpoint.
Jak to się nazywa?
Hyperdrive.
Hyperdrive. <laughs> A! Jezus, jaką ja mam częstotliwość na tej myszce. O co chodzi? Znaczy DPI.
O, lol, lol, lol. Mardey, przejszłem!
LOL? No nie, co? Poczekaj na mnie, kumpel. No jak to tak, no? Ale bez kitu, o co chodzi z tą myszką? Dobra, o, już lepiej, dobra. Jezus Maria, miałem takie DPI. Hunter gonieć... Kurde, <laughs> w ścianę wyrąbałem na zakręcie. Nie dobrze, nie polecam.
Piu! Demet.
O. Dobra. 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 Dobra.
O kurwa, to jest ten moment.
Dobra, kumpel, udało się. Jestem. A na tej mapie już chyba graliśmy w sumie.
Tak. Kurde. Mardey, bo ja się odpalam.
No to odpalaj się. Ale ja tutaj za wolno lecę, żeby się odpalić. <laughs> Gonię cię, gonię cię, jestem blisko, spokojnie.
Dałem radę.
What? Weź pan, poczekaj na mnie, co to ma być? O Jezus Maria! Aha, bo tutaj trzeba takim snake'iem przelecieć, dobra, rozumiem. O, to są te, na których sobie nie radzisz nigdy.
A poradziłem sobie już.
<laughs> O, proszę bardzo. O, ja sobie nie poradziłem teraz. <laughs> Kurde, nie mogę skręcić.
Przejszedłem.
No wiesz co? Poczekaj na mnie.
No poczekam na końcu.
Już lecę. Lecę, kumpel.
Dawaj, kumpel.
Lecę.
Ja już przeszedłem wszystko.
Lecę!
Także czekam na ciebie, aż przejdę. Nie, bez.
Zaraz będę, spokojnie.
Ja sobie popatrzę tutaj. Co to za pomieszczenie? Może o, tutaj sobie też zobaczę.
O, ja słyszę burzę. Nie polecam. A! <laughs>
Dobra, Mardey leci, proszę państwa, zobaczcie.
Dzium, dzium, dzium. Wow! Wow! <laughs> Co to było?
Wow, wow. Uwaga, i Mardey leci.
No kurde, co to za latające ciasto?
Dawaj. Jak przeleciał.
Jest! Dobra. Niu.
No i wygraliśmy, Mardey.
Niu.
Powiedz mi, jak się z tym czujesz, że wygraliśmy?
Czy Bin Laden.
Bin Laden. <laughs>
<laughs>
To jest trochę podejrzane, że Bin Laden z nami lata. Dobra, Mardey.
Będzie bombowo.
Może dawaj teraz na
<laughs> Dobra.
sanktuary obok.
Okej, proszę bardzo. O, tutaj już nie ma hyperdrive'a.
Tak. Ale będzie.
<laughs>
Tu lecisz, patrz, tu jesteś, tam, tu patrz, tu masz smoka i wyobrażasz sobie, że jesteś jego ogniem. I patrz, robisz takie...
Tak. Tak, zamiast statku kosmicznego lecisz na kosmicznym smoku i robisz.
Dokładnie. Mardey, teraz to z kamerką nagrywasz, nie?
Nie.
Nie nagrywasz z kamerką?
Let it go. Let it go.
Mardey, to nagrywa... Ja muszę to kuźwa zobaczyć, nie? Ja muszę zobaczyć, jak Mardey wydaje się te dźwięki.
<laughs>
Wiesz, ja teraz mam nowy uchwyt do mikrofonu.
O, proszę bardzo.
To ja sobie mogę dać o tak o i robię...
<laughs>
I ludzie widzą, o mikrofon, nie? <laughs> Ja mówię, aha, ja...
No, wiesz co?
Co się dzieje za mikrofonem, to jest, wiesz...
Ja mam po lewej stronie mikrofon i go tak lekko widać. Widać tylko ten filtr. Ale tak to jest G. I całkiem dobrze łapie dźwięk.
Ja to robię...
Lecę za tobą. Lecę za tobą.
Jackpoint.
Wow, co to za creeper?
W ogóle ten odcinek będzie zajebiście merytoryczny, nie? Normalnie taki komentarz gameplaya, że go mała, nie?
Same. <laughs> Tak.
O kurde, uderzyłem.
10 na 10. Same informacje przydatne w życiu tutaj były dostępne w tym filmie. No jak to? Włosem zahaczyłem. No, proszę, proszę mnie przepuścić. Dziękuję bardzo.
Trzeci checkpoint. Lel, biegłem stopami normalnie.
No! Wow, a ja normalnie, żem się, normalnie mi skrzydła się podcięły i zacząłem opadać. Nie wiem dlaczego.
Bum, mam czwarty poziom.
Wiesz, co jestem?
Ja nie mogę przejść tego momentu cały czas, gdzie ty... Właśnie.
Sibudziu. O kurwa, gdzie ja lecę?
No właśnie. Nie mogę tego przejść, no co za beznadzieja. No what the fuck?
Chyba tu.
Cały czas zahaczam czymś, czym nie powinienem. Tak w ogóle się nie da.
Chyba tu powinienem lecieć. Bo nie wiem za bardzo, gdzie mam lecieć.
Proszę, proszę nie opadać, proszę się nie zacinać, dziękuję bardzo.
Jest. Proszę bardzo, lecę dalej. Lecę przez dżunglę.
Come on! Ja nie mogę tego przejść! Bo cały czas, ja nie wiem, cały czas zahaczam o coś i opadam.
Mardey.
I się zatrzymuję w powietrzu.
You can do it. You can do it, Mardey.
Just do it! Come on! <laughs>
Ja se lecę tutaj.
Nie mogę tego przejść. Straszne.
Gdzie mam lecieć?
No nie zacinaj się, no kumpel, no leć no jak człowiek, a nie jak Minecraft.
Rzecz jak człowiek, nie jak Minecraft.
<laughs>
Kuźwa. A, siudziu. Iziu. Ty kutwo, ty! Jeszcze raz.
No come on! Nie mogę, po prostu nie mogę. Zobacz, gdzie ty jesteś, a gdzie ja jestem.
Mardey, ja cię zaraz nauczę.
No nie mogę, bez kitu, bo cały czas zahaczam o coś niewidzialnego.
Mardey, poczekaj, daj mi chwilę. Przejdę zaraz wszystko i ci powiem.
No what the fuck? Nie ma, że przejdę, masz na mnie poczekać.
No już, kurwa, czekam, na siódmym punkcie nie ma.
<laughs>
Mardey, poczekaj.
No ja nie wiem, czemu ja tego przejść nie mogę, no co to ma być?
Mardey.
No cały czas, no lecę prosto, nie?
No.
Bez kitu nawet się nie ruszam i cały czas cofam je do tyłu. Albo jakby było lagi i wcześniej bym coś dotknął, albo ja nie wiem, o co chodzi z tym.
O ja pierdykam, ale panie, to ja mówię ci tak.
No! Znowu!
Ciesz się, że nie jesteś da... Jezu, jak ja się przycisnąłem, jak dziki grzechotnik, wąż, zaskroniec, kurwa.
<laughs> Dziki wąż zaskrońc.
Zaskroniec, człowieku, normalnie taki zaskrończyk ze mnie, że to jest goła mała.
No zaraz się poddam, nie no, bez kitu.
Mardey, nie poddawaj się.
Dobra, czekaj, teraz...
Musisz walczyć o swoje.
Dobra, spokojnie, ja się prześlizgnę przez to niczym kobra królewska.
Mardey, równowaga. Mardey, równowaga.
Bądź jak woda. No kurde, nie zahaczyłem o nic!
Mardey, woda tak nie robi.
Nie zahaczyłem. Woda płynie, ale ja kurde zahaczam, ja nie wiem, ja nie mam...
Znaczy, woda też nie lata w sumie, nie? Tak w gwoli ścisłości, ale musisz być...
Jest! Udało się! <laughs> No nie opadaj! What the fuck?
Mardey, a mówię, że to niemożliwe. I co, Mardey?
No przecież... No przeszedłem, ale...
Równowaga, równowaga.
Tak, ale powiedz mi, dlaczego moja postać opada na ziemię? Jak chamsko.
Może dlatego, że jest ciężka. Spasłeś go, kurwa, i teraz się dziwisz.
Jezus Maria, o co chodzi? To przez tego Bin Ladena.
To przez Bin Ladena.
Spasłem się. Na kogoś trzeba zwalić, tak?
Tak, dokładnie.
No.
Zasada z pornosów zawsze działa.
<laughs> Jezu. Jest checkpoint.
Ja też mam prawie checkpoint.
O Jezus Maria, co tutaj się... Nie, panie, ja tego nie przejdę. Nie no, żartuję. YOLO.
Mardey, you can do it.
Wiem, że ja can do it.
I can do it.
<laughs>
Ty can do it. <laughs>
Tak. <laughs>
Boże, to dziwnie brzmi. Mardey, ty can do it! <laughs> Kurde, no nie mogę zlecieć.
Ja mogę do it.
Mardey, proszę powiedz mi...
No co to było?
Ty...
Nawet mnie nie denerwujcie, no.
Mardey, ja cię nie chcę denerwować.
Ściąłem się w miejscu. O, jakaś dżungla, dobra.
Jest 11! Woo!
Akurat fajna nuta leci.
U mnie też. O, ja pierdykam. Ja. Dokładnie, jestem ja. Woo!
Gdzie ja mam lecieć? What?
W murowanej piwnicy tańcowali zbójnicy.
Dobra, widzę. <laughs>
Kazali... Kurcze!
Dobra. Udało się, doleciałem do siódmego. Gdzie tutaj trzeba dalej lecieć?
Jesteś na drzewie, nie? Musisz obkrążyć drzewo i tam będzie zlot w dół.
No.
Powodzenia.
Zlot w dół? Jak tam jest strzałka do góry? What? Halo.
Nie, Mardey. Mardey. Obleć to drzewo.
Aha, dobra, widzę, widziałem. Dobra, dobra, spoko. Tam w drzewo trzeba wlecieć.
Dokładnie, musisz zabawić się w dendrofila i w murowanej piwnicy zrobić drzewu.
<laughs> W murowanej piwnicy?
Tak, drzewu. Nie! Kurde!
No, to muszę ci powiedzieć, że takie premium dosyć wejście, trudne.
No, a ja to zrobiłem.
No, ja mi też się udało, ale jakby checkpoint był, to by był G. Dobra, dziękuję za checkpoint.
Mardey, doganiasz mnie, a dopiero, o, teraz będziesz rage'ował, nie?
O nie, o nie.
O, ale już chcę usłyszeć. Jest! Udało mi się kolejny checkpoint. Dobry.
Ale jestem na dziewiątej. Na dziewiątym, więc dogoniłem cię tam, gdzie ty byłeś na początku.
Wow.
<laughs>
Mardey.
Nie jest źle, okej? A, co się Panie, kto to budował? Weź ty mi powiedz, ja go znajdę.
Mardey to nie ja.
What the fuck?
Lol, ale mnie ścięło dziwnie.
Mnie też i właśnie w tym problem, bo przez to nie przeleciałem.
Lecę do góry.
Ręce do góry czy lecę do góry?
Mardey! Przeszedłem.
A idź ty pan, kurde, miałeś na mnie poczekać, paruwo.
Mardey, czekałem.
Jasne.
Ale nie miałem tyle czeków.
<laughs> Nie wiem tyle czek. No dobra, no.
Chcesz, to zawsze możesz kliknąć Rage Quit, nie?
Nie! Never surrender! Jak się miałem czegoś nauczyć z Lola, a nie nauczyłem się niczego, to never surrender. A, dobra. Lecem! Lecem!
Ty, patrz.
Lecem! Lecem! Kurde!
Patrz, co on zrobił. Ty patrz, co odjebał. Co za Mardey.
<laughs> Jest G, jest G. What? Come on. Nawet nie jokujcie ze mnie, bo leciałem pięknie, ładnie.
Dobrze, Mardey?
Premium. No nie, bo...
Tu jest ciężko. Ten moment jest ciężki.
Hunter. Hunter. Daj mi moc kobry królewskiej, żebym się przez to prześlizgnął.
Tak? Dobra.
<laughs> Psz, psz, psz. Aha. <laughs> Kobra.
No.
A come on, no przepuśćcie mnie. Aha, 13 to jest ten. To jest koniec, tak?
Jop.
Czy po 13 coś jeszcze jest?
Nope.
Dobra, ja to się prześlizgnę spokojnie. Oczy węża, zwinność kobry. No i nawet nie dotknąłem nic.
Mardey, dawaj tu dzień dobry, proszę bardzo, masz ryma. No, <laughs> come on, Mardey.
Spokojnie, ja to na... Spokojnie, spokojnie. O, proszę. O, widziałeś jakie prześlizgnięcie?
O, Mardey, jaka kobra.
O kurde. Kurde, no nie, kurde, nie opadaj. No bez kitu? Czemu ta postać czasami opada? To jest denerwujące, bo nie mogę jej utrzymać, żeby leciała do góry. Nie podoba mi się to.
Mardey, mówię ci, twoja postać ma nadwagę.
<laughs>
To wszystko wyjaśnione jest.
Pasła się, no.
Wow, ale miałem na ciebie stary normalnie widok, nie? Jest, Mardey dał radę, patrz!
Jest! Jest! <laughs> Ale fajna mapa, wow, ładne na końcu.
To co, Mardey, teraz bierzemy, dawaj może...
Wow!
Chodź do trójki, zobaczymy sobie tam tabliczki, jakie są.
Okej, zostawimy tego Bin Ladena. O, proszę bardzo. More maps.
Nie ma.
Okay, zagrajmy more maps.
To te dawaj do dwójki.
Dobra mapa.
Wiesz co? Wydaje mi się, że ten poziom Pixel Perfect, the difficulty ma dobre.
Dobra, to możemy to zagrać. Ja jestem za.
Tak. Ja też jestem za.
<laughs> No,
Mardey, już mi się to nie podoba.
no mi też nie.
Run now, don't come back, especially if a ghost pepper is involved. Nie wiem, co to znaczy. You should do this.
A zobacz, zobacz tutaj. Do not play this map. <laughs>
Okay, it's okay, someone will beat it, hopefully, or not.
A, czyli jeszcze nikt tego nie przeszedł.
Don't play this map.
What?
Tak, prawdopodobnie. A to będzie potrzebne.
To bądźmy pierwsi.
Hyper Live. A później się zemścimy na tej mapie i ją zrobimy.
<laughs>
Ale myślę, że to jest dzieło jakiegoś pokurwionego szatana. Naprawdę.
Też mi się tak wydaje. Takie mapy w piekle przechodzisz.
No takie mapy to ja zjadam na śniadanie. Patrz w ogóle, co ja zrobię tej mapie, nie? To jest w ogóle...
<laughs> Ty jej zrobisz?
Patrz, patrz, patrz. Ja widzę, to jest wszystko, nie? To jest... No i lecimy. Pierdolę. Co to jest, kurwa? O mój Boże!
No takie to super trudne to nie jest, przynajmniej na początku.
Początek jest easy, to ci powiem, to tak easy jest, tak dokładnie.
Easy peasy, tylko kurde te cofki.
Lemon squeezy, tak, bo to cofa tak chamsko niestety.
A! Jest ten checkpoint jakikolwiek?
Mi się wydaje, że to jest... Musi być.
A może nie ma checkpointa dlatego?
Może właśnie na tym polega mapa, że nie masz checkpointa.
To by było straszne.
I czemu mnie tak cofa, jak niczym nie uderzam? O, dobra, już wiem, co robiłem źle.
No dobra, udało mi się. Muszę ci powiedzieć. Uuu.
Ale do checkpointa nie doleciałeś.
No nie! Co mnie cofnęło? Magic? What? A niech cię mapo! <laughs> Ale doleciałem bardzo daleko, muszę ci powiedzieć.
Do tego pomarańczowego też mnie coś cofnęło, nie wiem co.
Nie. Jeszcze nawet da... No kurde, czemu mnie cofa na... What the fuck? Przestańcie, bo mnie to normalnie... Hunter, stoisz w miejscu. <laughs>
Pobiegłem przez chwilę. Bo lubię biegać.
Rusz ten tyłek ode mnie, dziękuję bardzo.
Jak mam mapę na latanie, to lubię sobie pobiegać od czasu do czasu, tak jestem dziwny.
<laughs>
Mardey, get that ass off of me, from me.
Thunderbolt. Czemu?
Where the... No bo ja chcę latać, a nie oglądać swój tyłek, kurde. Pstry, pstry.
Mogę ci ją shakenąć.
Pstry.
Shake that ass for me. Shake that ass for me.
Come on, girl.
Come on, Hunter. <laughs>
Tam jest jakiś zbugowany klocek, musi być. W połowie tego pomarańczowego. Prawdopodobnie masz to samo, że robi się czarne i cię cofa.
No. Nie wiem.
Bo to jest, panie, niemożliwe, żeby tak było.
Ja nie wiem, dlaczego mnie cofa, nawet jeżeli czegoś nie dotknę. To jest... Hitbox jest bez kitu zbagowany albo na postaci, bo postać ma jakieś, nie wiem. Ale jak można zwalić hitboxa na grze o klockach? No przecież... Oh.
Nie mam pojęcia.
Myślę, że tutaj najprostsze są hitboxy, ale kurde, coś mi się tak wydaje po prostu, że hitbox jest zbagowany na elitrze. Że... No kurde! A niech cię!
A niech cię. Diemiet. Wiesz co, ja na F5 sobie polecę.
Ja bym sobie chętnie naprawdę przeleciał to. Ale jak ja widzę, że mnie cofa albo staje w miejscu, ponieważ tutaj wstaw powód i przez
<laughs> Tutaj wstaw powód.
przypadek sam po prostu skręcę, bo wiesz, bo myślę, że lecę dalej, a tak naprawdę stoję w miejscu, to mnie normalnie krew zalewa.
Co to było?
No nie!
Push, push,
Głupie cofki! Proszę przestać, proszę przestać.
push, push, push.
Dobrze, puszuj Lejna, dobrze.
Push, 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 push. Kurwa mać!
Dobra, jestem na tym czarnym. Hunter, lecę. No gdzie mnie zahaczył? Aż się oplułem. Kurde!
Nie zahaczyło mnie, leciałem cały czas prosto, miałem ten piękny krzyżyk normalnie, ten minecraftowy, na samym środku tego czarnego i mnie cofnęło. No przecież to jest zbagowane, nie wierzę. Hunter, to nieprawda, oni kłamią.
Proszę Państwa, pierwszy raz mieliśmy możliwość zobaczyć prawdziwy rage Mardeya do tego stopnia, że aż się opluł.
<laughs>
Ja myślę, że aktualności polskiego YouTube'a powinny o tym napisać post. Pierwszy YouTuber, który z wściekłości się opluł.
Tak. <laughs>
Jak to tak... A u mnie nie widać, bo ja mam pop filtr, który mi zasłania ryja. <laughs> Jest dobrze. Ale Mardey.
Spadam stąd, nie, spadam stąd. <laughs>
Not enough players to continue.
Proszę bardzo.
Dzięki kumpel.
Ja nie gram, to ty też nie będziesz.
Co za paruwa titi.
<laughs> Nieba tak dobrze. Wow, po jakie fajne niebo w ogóle.
Ło.
Nie spodziewałem się.
Porobili. Dobra, mordeczki. Serdeczny aligator albo serdeczny krokodyl, zależy kto co woli.
Serdeczny krokodyl.
No, serdeczna poziomka za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ale z instrukcje macie w opisie. Mardey, powiedz nam, jak się czujesz?
Tak, słucham. Czuję się upokorzony przez tą mapę.
No, zdarza się. Dobrze, także to by było na tyle.
No niestety.
Żegnamy się z wami. Do następnego i trzymajcie się, yo.
Całeczka.